Tak.
Tak.
Tak, czasami.
Tak? A gdzie na przykład?
Za granicą. W poprzednim roku byliśmy w Holandii i w Belgii.
Na Mazury albo za granicą, na Czarnej Górze.
Bardzo dużo jeździliśmy, ponieważ były wyjazdy w ferie zimowe. Jeździliśmy na kolonie, obozy harcerskie. Bardzo dużo zwiedziłam w moim dzieciństwie. Początek mojej pierwszej podróży to był 59 rok, a lata 60. no to były piękne. Jeździliśmy obozy nad morzem, przepiękne kolonie w Książu, koło Wałbrzycha, obok zamku nocowaliśmy. Naprawdę było pięknie.
Na nadmorskie miejscowości, nad Morze Bałtyckie najwięcej jeździłam. Do Władysławowa to znam na pamięć wszystkie uliczki, myślę, że Półwysep Helski również. I trochę jak potem już dojrzewałam, to zaczęłam jeździć w góry i trochę podróżować dalej niż po granicach Polski.
Jeździłam na wycieczki, na kolonie, to co wtedy było. Jeździło się głównie z zakładów pracy, ewentualnie to, co proponowała szkoła. Chociaż ja na te staty pracy to kolonie lubiłam jeździć, głównie jeździliśmy w góry.
Występowałam nawet w teatrze kukiełkowym, to znaczy uczyłam się w łódzkim, w Młodzieżowym Domu Kultury przy ulicy Tuwima. No i byłam słonecznikiem albo zajączkiem. To w dzieciństwie.
Tak?
W dzieciństwie. No prowadzono nas do teatru, do kina.
Tak.
Tak. Raczej nie. Bardziej stawiałam na gastronomiczne strefy, takie rozrywkowe.
Wtedy to się głównie zwiedzało jakieś tam pałace, zamki.
Dużo rzadziej, z racji wieku, chorób, a ochota jest. No, zwiedzam często Teatr Nowy, ale rzadko.
Myślę, że nie.
Dużo.
Tak?
Tak, bo jestem na emeryturze.
No, słyszałam coś, ale nie bardzo.
Oczywiście, ponieważ ja 5 lat miałam, jak prowadziliśmy przy ulicy Północnej taki blok pałac był.
Jeszcze nie miałam okazji, cały czas się zbieram, bo nie wiem, jak tam wygląda strefa z biletami, nigdy jakoś nie jest mi po drodze i może przechodzę obok.
To znaczy ja nie byłam, ale cały czas się wybieram.
No ja najbardziej bardziej lubię takie no, nowe, tak, nowoczesne budowle. No takie jakby, nie wiem, coś historyczne musi być.
Ja też raczej.
Mhm. Czyli uważacie, że mają ogólnie dobry wpływ na
Tak.
Tak.
otoczenie, tak?
Nie bardzo.
Nie bardzo, tak? Ale na przykład.
Nie to miejsce jakby. Chciałabym już tak, chciałabym, nie zapomniałam tego słowa. Secesję chociaż.
Mhm.
Ale w tym stylu już.
Mhm.
No ale jest dobrze i też ładnie.
Znajduje?
Myślę, że tak, jak najbardziej.
Tak.
To znaczy ja się nad tym nie zastanawiałam. Chociaż ja uważam, że coś nowoczesnego zawsze, zawsze jest potrzebne, bo trudno, żebyśmy cały czas tkwili w tym, co kiedyś było.
W 1877 roku Izrael Kalmanowicz Poznański zakupił budynek w celu reprezentacyjno-handlowym. Mieścił także część mieszkalną zaprojektowaną przez architekta Hilarego Majewskiego. W oparciu o wzorce francuskiego neorenesansu powstała największa rezydencja fabrykancka w Polsce i jako jedna z pierwszych w Łodzi zwana łódzkim Luwrem. W 1975 roku główną część budynku przejęło, utworzone wówczas, Muzeum Historii Miasta Łodzi. Obecnie można podziwiać pałacowe wnętrza z przełomu XIX i XX wieku.